No nie wierzę. Co robię w takiej sytuacji? Oczywiście staram się zachować zimną krew. Rozpinam się z pasów, opuszczam pojazd. W końcu życie jest najważniejsze.
Przejazdy kolejowo-drogowe to miejsca, gdzie kierowcy powinni zachować szczególną ostrożność. Nie trzeba wielkiej wyobraźni, by uzmysłowić sobie konsekwencje zderzenia z rozpędzoną lokomotywą.
Oj, nie trzeba. Dziś pokażemy Wam, jak zachować się w sytuacji zagrożenia życia na przejazdach kolejowych.
Paweł, wszystko w porządku?
U mnie tak.
No to ja lecę, bo zaraz mam pociąg.
Ale
Od momentu zauważenia przeszkody maszynista ma niewiele czasu na wdrożenie procedury bezpieczeństwa. A i tak jego reakcja nie gwarantuje, że lokomotywa ze składem wagonów zatrzyma się przed przeszkodą. Pociąg rozpędzony do 160 km na godzinę potrzebuje 1300 metrów do zatrzymania. To 13 boisk sportowych. To, czy kierowca wyjdzie cało z takiej opresji, zależy głównie od niego.
po pierwsze, dojeżdżając do przejazdu kolejowego, jedziemy z taką prędkością, aby w każdym momencie móc zatrzymać nasz pojazd. Teraz widzę, że światło się nie świeci, więc ostrożnie przejeżdżam przez tory. Czerwone, migające światło nie ostrzega, ono zabrania wjazdu na przejazd i to bez względu na to, czy rogatki są opuszczone, czy nie. Po przejeździe pociągu cały czas stoimy i czekamy do momentu, aż wyłączy się sygnalizator. I dopiero jak zgaśnie czerwone światło, możemy ostrożnie przejechać przez tory.
W Polsce jest prawie 13 tysięcy przejazdów kolejowo-drogowych, podzielonych na 6 kategorii. Prawie połowa z nich posiada samoczynne systemy przejazdowe, ale nadal połowa posiada kategorię D i strzeżona jest znakiem Krzyża Świętego Andrzeja. Ryzykując wjazd na przejazd, gdy pulsuje czerwone światło, kierowca sprowadza niebezpieczeństwo nie tylko na siebie, ale na pasażerów i obsługę pociągu. To głupie i nieodpowiedzialne, ale załóżmy, że taka sytuacja mimo wszystko ma miejsce. Co wtedy zrobić?
Pierwszą rzecz, jaką powinniście zrobić, choć wiem, że będzie to wyglądało dziwnie, po prostu dodajemy gazu i taranujemy zaporę. Zapora jest tak skonstruowana, żeby złamać się we właściwym miejscu, nie uszkadzając pojazdu. Oczywiście w takiej sytuacji po bezpiecznym opuszczeniu przejazdu należy zgłosić zajście na odpowiedni numer, który znajduje się na żółtej naklejce z tyłu Krzyża Świętego Andrzeja lub na obudowie napędu rogatkowego od strony szyny. Utknąłem na przejeździe kolejowym. 114 002 416.
Jesteś cały?
No wiesz, czuję się jak po dniu świstaka.
Normalnie w takich sytuacjach nikt nie dostaje drugiej szansy. Jak pokazują statystyki, na przejazdach kolejowo-drogowych giną ludzie.
Od stycznia do listopada odnotowano na przejazdach drogowo-kolejowych 183 takie wypadki i poniosło w nich śmierć 46 osób. To pokazuje, jak spora część tych zdarzeń kończy się tragicznie.
Pamiętajcie o zachowaniu szczególnej ostrożności, przestrzegajcie przepisów, a przy dojeżdżaniu do przejazdu kolejowo-drogowego włączcie to, co najważniejsze – rozsądek i myślenie.